Dzień dobry wieczór. Monika Kuriata z tej strony na swoim profilu prywatnym na Facebooku. Witam się serdecznie. I dzisiaj jest dzień 151 mojego osobistego wyzwania 365 dni lajwów, także stawiam się. Teraz już mogę. Po dosyć stresującym kawałku dnia i również intensywnym dniu mogę się w końcu z Wami połączyć i być może powiedzieć parę słów na temat tego tematu, o którym wczoraj mówiłam. No ale zacznę od tego, że dzisiaj pierwszy dzień tutaj nasz w Grecji i no pogoda, muszę powiedzieć to, <laughs> że dosyć szkocka, ale dużo cieplej, dużo cieplej. Także mieliśmy przepiękny poranek, słoneczko, mogliśmy zjeść śniadanie na zewnątrz. Pojechaliśmy na wycieczkę i było bardzo przyjemnie, miło i tak słoneczko się przebijało przez chmury, a potem coraz mniej się przebijało i coraz mniej się przebijało i jak wyszliśmy do takiej kafejki na chwilę, żeby sobie usiąść, odpocząć i wypić kawę, to zaczął padać deszcz i potem tak padał i padał bardzo mocno. I w tym deszczu jakby musieliśmy wrócić do auta, szukaliśmy, znaczy nie szukaliśmy, tylko mieliśmy kawałek do tego auta, więc w deszczu ja byłam ubrana w tak dosyć letnio, także było śmiechów, że tak powiem, śmiechu na sali. No i po powrocie tutaj do hotelu musieliśmy wrócić do hotelu, bo trzeba było naładować telefon, który służy nam za nawigację i tak dalej, więc nie dało się dłużej zostać, więc wróciliśmy do hotelu. No i wtedy już zaczęła się ta część, że tak powiem, stresu, bo jak wróciliśmy do hotelu, mój Konrad wszedł na Facebooka i na Five Jammers na takiej grupie tutejszej, naszej, z naszego okręgu, tam gdzie mieszkamy, w Polsce, Boże, w Szkocji. Było ogłoszenie, na którym był nasz pies, który sobie biegał po prostu gdzieś tam po Abbeville i w sumie długo potrwało wiele godzin, zanim udało się znaleźć, ale znalazła się, także mogę w końcu odetchnąć i się, mam nadzieję, zrelaksować w końcu. No ale było dosyć stresująco. I ogólnie temat, który chciałam poruszyć wczoraj i o którym dzisiaj trochę powiem, to jest temat, który jest również bardzo powiązany właśnie z tą dzisiejszą sytuacją, bo tak naprawdę ja jestem tu w Grecji, pies zwiał tam w domu, w Szkocji i jakby nie miałam za dużo możliwości, tak? Nie miałam jakby, co mogłam zrobić. Niewiele mogłam zrobić, ale jednocześnie jak się nie panikuje, to można sporo zrobić. W każdym razie na początku pies był tam szukany przez szwagra mojego i Maja, moja córka, szukała Lunci po całym Abbeville i no nie udało im się jej znaleźć, więc potem te poszukiwania zostały gdzieś tam na chwilę zostawione.
No a ja tu siedzę i myślę, nie? Siedzę i myślę, siedzę i myślę, nie mogę się tak do końca wychillować. Wiadomo, no bo mój pies gdzieś tam nie wiadomo gdzie, nie wiadomo, czy się jej coś nie stanie. Ale napisał do mnie pewien człowiek, Dariusz, który zajmuje się, nie wiem jak to ładnie nazwać, ale chyba się to nazywa jasnowidzenie. No i napisał do mnie wiadomość taką piękną i po tej wiadomości się po prostu uspokoiłam i stwierdziłam, że wszystko będzie dobrze i powiem Wam, że nie minęło 5 minut, a 5, może 10 minut i pies się po prostu znalazł. Po tej wiadomości od Dariusza i po tym, jak po prostu usiadłam, odetchnęłam kilka razy, udało mi się tak uspokoić się na tyle, że wiedziałam, że wszystko będzie w porządku i było. No i temat jest taki, no bo temat jest o odpuszczaniu kontroli, o zaufaniu i odpuszczaniu kontroli. Jest to coś, co dla mnie zawsze było bardzo trudne, zwłaszcza odpuszczanie kontroli. No i jakby nie patrzeć, to zaufanie i odpuszczenie kontroli bardzo są ze sobą powiązane, no bo jak można ufać, jeżeli się jest takim control freak, że tak powiem. Ja taka zawsze byłam, więc nawet jeżeli wydawało mi się, że ufam, to nie było tego. No bo jeżeli próbowałam wszystko kontrolować, no to wiadomo, że tego zaufania nie ma. Jeżeli jest zaufanie, to wtedy można odpuszczać kontrolę. I fajnie jest mieć możliwość i czas na to, żeby budować to poczucie zaufania do wszechświata, do świata, do ludzi, do siebie, bo wtedy możemy tą kontrolę odpuścić. I uważam, że jest to jedna z najważniejszych rzeczy. Także dzisiaj o tym. I na podstawie właśnie historii moich podróżnych i ta historia dzisiaj z moim psem też jakby ma tutaj zastosowanie, dlatego że dopiero jak zaufałam, że wszystko będzie w porządku i przestałam tak, wiecie, trochę tak w panice może gdzieś tam przeszukiwać te swoje myśli. Po pierwsze oczywiście wrzuciłam posta swojego osobistego, wtedy się ruszyła niebo i ziemia i zaczęłam dostawać wiadomości, że była widziana tutaj, że tutaj, że czy sprawdzałam tam, czy może gdzieś tam jeszcze się pojawiłam, więc zaczęło to wszystko się samo kręcić. Dostałam wiadomość od tego Dariusza wtedy, która mnie bardzo uspokoiła i pomogła mi po prostu zaufać, że wszystko będzie dobrze i odpuścić tą kontrolę. Niesamowite. Ale na podstawie w ogóle podróży chciałam Wam powiedzieć troszeczkę o tym temacie. Tak w skrócie, no bo wiecie, jestem teraz na wakacjach, więc też nie będę do Was gadać długo, mam nadzieję. Chociaż czasami jak się rozgadam, to nie mogę się skończyć.
Ale nauczyłam się w czasie podróżowania, kiedy odważyłam się do tego, żeby podróżować też sama, bo kiedyś wcześniej w ogóle nie było to dla mnie w ogóle możliwe, nie było to dla mnie dostępne. Jakby zawsze byłam zależna od kogoś, najpierw byłam zależna od rodziców, zawsze gdzieś tam, zwłaszcza mój tato jest taki, że wszystko za nas załatwiał, więc ja nie potrafiłam załatwiać niczego, wstydziłam się, bałam się pytać, bałam się robić różne rzeczy. A potem tak naprawdę moje przejście było takie, że miałam 16 lat, zakochałam się w moim obecnym mężu i tak z nim jestem do tej pory. I jakby ta, wiecie, ta taka odpowiedzialność za moje osobiste życie była najpierw jakby na moich rodzicach, a potem jakby przeszła samoistnie na mojego męża. Więc ja byłam taka bardzo niesamodzielna przez bardzo długą część swojego życia. No i między innymi właśnie to, że bałam się sama gdzieś jeździć, coś robić, żeby gdzieś samochodem pojechać, żeby coś załatwić. Jak musiałam, to robiłam, ale jak nie musiałam i mogłam tą odpowiedzialność, że tak powiem, zwalić na mojego męża czy na jakieś inne osoby, to właśnie tak to robiłam. I w momencie, kiedy zaczęło mi bardzo, bardzo zależeć na pewnych rzeczach, które były potrzebne mi do mojego rozwoju osobistego, to wtedy nie miałam wyjścia, musiałam się odważyć na to, żeby zacząć na przykład właśnie podróżować. I te podróże nauczyły mnie niezwykle dużo. Jeszcze wyciszę telefon, bo zapomniałam o tym, a nie lubię, jak mi na live'ach właśnie telefon daje notyfikacje. I wtedy właśnie, w czasie podróżowania, czy podróżowałam sama, albo na przykład sama z córką, to też wcześniej się kiedyś nie wydarzało, to moje podejście, przede wszystkim moje podejście, takie podejście z nastawieniem zawsze wszystko działa na moją korzyść i cokolwiek się, właśnie zawsze wszystko działa na moją korzyść i nieważne jak sytuacja się gdzieś tam obracała i nie do końca mi pasowała i była taka, wiecie, niewygodna, to ja potrafiłam w tej sytuacji gdzieś jakoś się, że tak powiem, rozgościć i kiedy nie dopuszczałam do siebie, bo ja mam takie tendencje do tego, żeby gdzieś tam przemyślać za bardzo i panikować, ale w momencie, kiedy udawało mi się tak, wiecie, poluzować dupę, że tak powiem, i powiedzieć sobie, że wszystko zawsze działa na moją korzyść, że będzie okej i że co może z tego fajnego wyjść, to zaczęło się wszystko inaczej układać. I wiecie, ja podróżowałam w taki sposób, że i to były moje właśnie jedne z pierwszych podróży, że jechałam po prostu cały... Najpierw pierwsze moje warsztaty z gimnastyki słowiańskiej, na które poleciałam do Polski, poleciałam do Wrocławia. Stamtąd moja siostra odebrała mnie samochodem. Też się cholernie bała, bo ona też nie przepadała za jeżdżeniem gdzieś daleko samochodem i to dla niej też było duże wyzwanie. Zjechałyśmy całą Polskę, żeby dojechać na Podlasie. I ja też prowadziłam, pomimo tego, że mieszkam od 16 lat w Szkocji, to zmieniałyśmy się z siostrą. Potem jak wracałyśmy, to ja prowadziłam praktycznie całą drogę. Więc wychodziłam ze swojej strefy komfortu, ufając, że wszystko będzie dobrze.
I kiedy zaczęłam podróżować i właśnie niestety z Edynburga nie ma takich dobrych lotów, więc za każdym razem jak lecę na warsztaty z gimnastyki słowiańskiej, to mam problem i muszę lecieć na przykład z Edynburga do Londynu, w Londynie na przykład nocować na lotnisku i potem z samego rana mam samolot. Bardzo dużo rzeczy się zawsze wydarza, ale kiedy ja mam takie podejście tego odpuszczenia tej kontroli i takiej ciekawości, co się może wydarzyć, to po pierwsze nie jestem aż tak bardzo zmęczona podróżą, nie jestem tak zestresowana podróżą i nie panikuję tak. I naprawdę dużo rzeczy się fajnych dzieje w moim życiu. Kiedy na przykład podróżowałam z moją Mają i pojechałyśmy do Blackpool i to akurat było w takim załamaniu się pogody, że w ogóle nie było wiadomo, czy my tam dojedziemy, ale ja sobie myślę, no jak nie dojedziemy, przecież wszystko będzie dobrze. Dojechałyśmy, ale wrócić już nie wróciłyśmy. W Preston, w powrotnej drodze tam, nie wiem, po pół godziny od chyba Blackpool, albo nawet 15 minut od Blackpool, czyli w naszą stronę jeszcze jakieś 2, 2,5, 3 godziny. Pociąg po prostu dojechał do stacji i nie było żadnych pociągów i tak naprawdę wiedziałyśmy, że nie wrócimy do domu tego dnia. Ale miałyśmy dobre humory, powygłupiałyśmy się, potem zobaczyłyśmy angel numbers i po prostu wiedziałyśmy, że wszystko będzie dobrze i tak się po prostu niesamowicie wszystko układało, ale dlatego właśnie, że miałyśmy poluzowane gacie. I za każdym razem, ja bynajmniej to widzę w moim życiu, za każdym razem, kiedy zaczynam się spinać, kiedy moja dupa zaczyna się spinać, kiedy czuję to napięcie, kiedy zaczynam się stresować i panikować w swojej własnej głowie, bo to jakby sama sobie robię, to wtedy wszystko idzie nie tak. Na przykład pogoda się spieprzy, na przykład właśnie pies mi zwieje, wiecie, tak właśnie jest. Ja czasami mam duże problemy z tym, żeby się zrelaksować i mówię o tym głośno i wyraźnie, bo wiem, że to jest niezwykle istotne, zwłaszcza dla nas, dla kobiet. Kobiety powinny bardzo dbać o to, żeby się relaksować, żeby odpoczywać, żeby znajdować przyjemności w życiu, żeby się cieszyć różnymi rzeczami. A kiedy ja o tym zapominam, kiedy zaczynam się tam zapędzać w ten mój kozi róg, no to wtedy zaczyna się wszystko nie układać tak jak nie chcę. Ale to wszystko pokazuje to, kobieto, odpuść kontrolę i wszystko będzie dobrze. I dopiero jak mi się uda odpuścić tą kontrolę, to wtedy wszystko zaczyna się po prostu naprawiać. I dzisiaj tak naprawdę moja ogromna wdzięczność w ogóle jest do wszystkich ludzi, którzy byli zaangażowani w szukaniu mojego psa, bo ja jestem w Grecji, a pies zwiał w Szkocji, więc to podwójny dla mnie stres był. Ale bardzo wiele ludzi było w to zaangażowanych i ta jedna wiadomość, i jakby jestem wdzięczna wszystkim niesamowicie, ale ta jedna wiadomość od Dariusza Że wszystko będzie dobrze, że pies jest, że żyje, że jakby powiedział mi rzeczy, które spowodowały, że ja po prostu natychmiast poczułam spokój i wiedziałam, że wszystko będzie dobrze. No i nagle po prostu wszystko się poukładało. W przeciągu 10 minut się wszystko poukładało i tak jest za każdym razem. Także moje dzisiejsze przesłanie właśnie jest takie po raz kolejny, że wyciągamy kija z dupy, luzujemy gacie, luzujemy dupę i odpuszczamy kontrolę na tyle, na ile jest to możliwe. Ja na przykład wiem, że to jest ciężkie. Ja sama bardzo często tego nie robię i spinam się. I dopiero jak sobie przypomnę, albo jak ktoś mi przypomni, to wtedy dopiero jestem w stanie znowu wejść w to flow i w to właśnie luzowanie tych gaci. To jest niesamowite w ogóle, obserwowanie tego nawet w swoim własnym życiu. I być może na przykład macie to podobnie jak ja, być może macie tak duży problem, że nie potraficie w ogóle gdzieś tam się zatrzymać, ale jeżeli na przykład właśnie taka jedna moja wiadomość, krótka tutaj na Facebooku, akurat może trafisz na tą wiadomość, jest ci ona potrzebna i zaczniesz choćby to obserwować, to przyjdzie taki moment, że zaczniesz to obserwować i zatrzymywać. A może jesteś tą osobą, która potrzebuje jakby tylko sobie to przypomnieć, albo doskonale znasz to i wiesz, jak to robić i być może wiesz, że są inne osoby w twoim życiu, które potrzebują to usłyszeć i teraz sobie o tym przypomniałaś i komuś o tym opowiesz. Także dzielmy się różnymi fajnymi rzeczami z innymi osobami, bo im więcej nas jest zadowolonych i szczęśliwych, tym świat staje się po prostu piękniejszy. Także tego Wam życzę bardzo serdecznie. Widzę, że tu parę osób się pojawiło, także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Widzę, że jest tutaj moja nauczycielka Ajurwedy, której się uczyłam, dr Shivani Sud. Jest Bożenka, Jamięta, Daria, także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Nie zawsze wszystko widzę, nie zawsze wszystko mi się pokazuje, ale dzisiaj widzę te kilka osób, także pozdrawiam Was serdecznie, ściskam i pamiętajcie, luzujcie poślady i wszystko będzie dobrze. No, to trzymajcie się, kochane. Do zobaczenia, do usłyszenia. Jutro pewnie. Postaram się, tak strasznie chciałam dzisiaj zrobić live'a z jakiegoś fajnego miejsca, ale mój telefon jest tym najbardziej głównym telefonem w tym momencie, który ma roaming. I po prostu musiałam sejwować baterię przez pół dnia i dlatego też nie mogłam się z Wami połączyć wcześniej, dopiero po powrocie do hotelu. Także może jak się uda, to zrobię tego live'a jutrzejszego z jakiegoś pięknego, mam nadzieję, słonecznego miejsca, bo dzisiaj trochę jednak było chmurnie i deszczowo. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Buziaczki.